Właśnie trwa kolejne spotkanie przygotowujące nas do obchodów tytułu Polskiej Stolicy Kultury w 2027 roku. Wydaje się, że czasu jest jeszcze dużo, a my tutaj rozmawiamy o badaniach, które mają nam pokazać, jak ten tytuł wpłynął na miasto, na mieszkańców, jak był odbierany.
Polska Stolica Kultury to tytuł, który został stworzony w zeszłym roku w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego jako pomysł, jak uhonorować te trzy miasta, które doszły do ostatniego, najwyższego etapu walki o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, ale nie wygrały.
Rozmawiamy o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze o tym, jak projekt Polskich Stolic Kultury ubrać w formalne i poważne ramy, które pozwolą nam mierzyć to, czym ten projekt tak naprawdę jest i jak jest potrzebny całemu społeczeństwu.
Celem tego spotkania jest przede wszystkim ustalenie zapisów pytań ankietowych, aby mieszkańcy wszystkich miast dostali te same pytania, aby również mieszkańcy Polski dostali pytania, które są z nami uzgodnione, aby ta wiedza pozyskana była dla nas również przydatna w dalszym programowaniu naszego rozwoju poprzez kulturę.
Wydaje się, że jest jeszcze bardzo wcześnie, ale to jest właśnie ten moment, kiedy takie działania trzeba już przygotować, zaplanować i rozpocząć.